Psalm dziewięćdziesiąty piąty. Pójdźcież, wykrzykujmy radośnie Panu. Okrzykujmy opokę zbawienia naszego. Przystąpmy z dziękczynieniem przed oblicze Jego i wysławiajmy Go psalmami. Albowiem Pan jest Bogiem wielkim i Królem wielkim nad wszystkimi bogami. W ręku Jego są głębokości ziemi i wysokości gór do Niego należą. Jego jest morze, bo je stworzył, a ręce Jego ukształtowały ziemię. Pójdźcież, módlmy się i upadajmy, klękajmy przed Panem, Stworzycielem naszym, bo On jest Bogiem naszym, a myśmy ludem pastwiska Jego i stadem Jego rąk. O gdybyście dziś usłuchali głosu Jego. Nie zatwardzajcież serca waszego, jak w Merybie, jak w dniu kuszenia w pustyni. Kiedy mię kusili ojcowie wasi, doświadczali mnie, mimo że oglądali czyny moje. Czterdzieści lat pokolenie to budziło we mnie obrzydzenie. I rzekłem, są ludem, którego serce błądzi i oni dróg moich nie poznali. Tak, że przysiągłem w gniewie moim, nie wejdą do odpocznienia mego.